Bęc, witam, witam. Spróbujcie iść do przodu, nie w tył tego typu. Ja tutaj robię frytki, ale muszę troszkę skomentować różne informacje tego typu. No bo pisaliście na komentarzach tego typu, że po co mam się odzywać w sprawie hejterów. Od tego zacznę, widzowie, że w sprawie Kwinta T V nie chciałem się odezwać z tego powodu, że po prostu ee, sam się ośmieszył i swoich kolegów ośmieszył się totalnie. I dlatego powiedziałem to, co powiedziałem. To nie jest tak, jak Kwinta T V stwierdził, bo to jest śmieszne, jak on to zaczął to mówić. Po prostu chciałem tutaj lekko skomentować, że reszta tych pajacyków wymyślają sobie bajki tego typu i myślą, że jest, jest samą górą. To nie jest prawda tego typu właśnie. Trzeba myśleć główką, nie dupą. Oni myślą dupą, a później wychodzi z tego gówno tego typu. Ale nie jest to ważne, widzowie. Po prostu dla mnie to jest śmieszne i po prostu powiedziałem to, co miałem powiedzieć tego typu i zastanówcie się niektórzy, bo dla mnie to jest śmieszne było, dlatego musiałem to powiedzieć co ja. A to, że skończyłem o dwunastej, po prostu nie miałem dużo roboty, bo nie ma śniegu, inne rzeczy na razie. Mam nadzieję. Ale uwierzcie mi, widzowie, że mogę być każdy chwili ściągnięty do pracy i dodatkowe pieniądze. No bo żal dupę ścisnął tego typu. Bęc!